No to... Hej! To tak, na sam początek takie proste pytanie. Czy lubię bardziej koty, czy psy? No tak, bardziej lubię psy. To możecie z całego filmiku jakby wynikać. No i na koty mamy uczulenie. <clears throat> Alergię. Nie wiem, które z tych to się mówi, ale jakoś tak. I bardziej lubię po prostu psy. Moja koleżanka ma dwa koty. No i ja mam trzy psy. Dwa z nich umarły. Znaczy miałam trzy psy. Sorry. Dwa z nich umarły. Został mi jeden. No i wabi się Hugo. No i... Jak to się nazywała ta rasa? No i jest jamnikiem. <clears throat> No i to tyle. Jakby. I jeszcze jedno. Nie kaszlę tu dlatego, że na przykład obok mnie jest kot, tylko dlatego, że jest jesień. Znaczy wiosna, wiosna, wiosna. Sorry. No i pyłki tam się rozrastają, pszczółki idą do kwiatków w ogóle. Kwitną wszystko. No i ja mam uczulenie właśnie. Albo alergię, nie wiem, jak się mówi. Dużo mam trochę tej alergii. No to pa.